Bo czynisz go błogosławieństwem na zawsze. Udzielasz mu radości przed obliczem swoim. Psalm dwudziesty pierwszy, siódmy werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Wszechwiedzący Boże, Ty mnie przenikasz i znasz. Rozumiesz moje myśli i znasz wszystkie moje drogi. Jestem Ci ogromnie wdzięczna za to, że w pełni mnie znasz. Wszystko, co mnie dotyczy, jest dla Ciebie widoczne, łącznie z moimi najskrytszymi myślami i uczuciami. Ta przejrzystość przerażałaby mnie, gdybym nie była Twoim ukochanym dzieckiem. Nie mam się jednak czego bać, bo Twoja doskonała sprawiedliwość została mi dana poprzez moją wiarę w Ciebie. Jestem ogromnie wdzięczna, że mogę stale należeć do Twojej królewskiej rodziny. Uczę się, że moja bliska relacja z Tobą jest potężnym antidotum na poczucie samotności. Proszę, przypominaj mi, żebym modliła się do Ciebie na głos zawsze, gdy czuję się samotna lub czegoś się boję. Wiem, że słyszysz też moje ciche modlitwy, ale myślę o wiele jaśniej, gdy szepczę lub wypowiadam słowa na głos. Ponieważ doskonale rozumiesz mnie oraz moją sytuację, nie muszę Ci niczego wyjaśniać. Mogę przejść do sedna i prosić Cię, żebyś mi pomógł poradzić sobie z tym, z czym się mierzę. Mogę też spędzać czas na odpoczynku z Tobą, oddychając radością w Twojej obecności. W Twoje królewskie imię, Jezu. Amen.